Za kulisami kamer, tam gdzie kończy się show, a zaczyna prawdziwe życie, rozegrała się historia, o której przez lata szeptano w kuluarach. Później wspólnie tworzyli program śniadaniowy, ale kiedyś łączyło ich coś znacznie bardziej intymnego. Ewa Drzyzga, znana szerokiej publiczności jako jedna z najbardziej rozpoznawalnych twarzy polskiej telewizji, od wielu lat z powodzeniem funkcjonuje w medialnym świecie, budząc sympatię widzów swoją spokojną, wyważoną postawą i umiejętnością prowadzenia rozmów z osobami o bardzo różnorodnych życiorysach. Choć dzisiaj widujemy ją głównie jako współprowadzącą porannego programu w stacji T V N, ma za sobą długą i barwną drogę zawodową, a także równie interesującą, choć znacznie bardziej skrytą historię osobistą. Przez długi czas unikała wchodzenia w szczegóły życia prywatnego, niechętnie komentując związki i uczucia. Jednak mimo tej powściągliwości, wiadomo, że w przeszłości łączył ją namiętny romans z innym znanym dziennikarzem, Andrzejem Sołtysikiem, z którym dziś spotyka się już tylko w roli kolegi z redakcji. Ewa Drzyzga przyszła na świat pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku w malowniczym Krakowie, mieście o długiej historii i niepowtarzalnym klimacie. Jej młodzieńcze lata upływały pod znakiem nauki, marzeń i prób odnalezienia własnego miejsca w świecie. Ukończyła studia z zakresu filologii rosyjskiej, co z pozoru mogło sugerować, że jej przyszłość zwiąże się z nauczaniem lub pracą tłumacza. Jednak los miał dla niej zupełnie inne plany, a prawdziwa pasja do opowiadania ludzkich historii oraz potrzeba kontaktu z drugim człowiekiem popchnęły ją ku mediom. Na początku lat dziewięćdziesiątych rozpoczęła staż w Polskim Radiu, gdzie miała okazję zdobywać pierwsze doświadczenia w dziennikarstwie. Był to czas wielkich przemian politycznych i społecznych w Polsce, kiedy media zyskiwały na znaczeniu jako kanały wolnego słowa. Wkrótce potem trafiła do R M F F M, jednej z najpopularniejszych rozgłośni w kraju, gdzie zasiadała za mikrofonem o świcie, budząc słuchaczy swoim spokojnym głosem i przemyślanym komentarzem. To właśnie tam rozpoczęła się jej przygoda z eterem, ale również tam, nieoczekiwanie, poznała człowieka, który miał wkrótce odegrać ważną rolę w jej życiu osobistym. Andrzej Sołtysik, dziennikarz o błyskotliwym umyśle i wyczulonym uchu na ciekawe historie, już wtedy pracował jako reporter, szukając tematów w terenie i budując swoją pozycję w świecie mediów. Gdy ich drogi przecięły się w redakcji R M F F M, nikt nie przypuszczał, że z tej znajomości zrodzi się coś więcej niż tylko zawodowa relacja. Początkowo spędzali ze sobą sporo czasu wyłącznie na stopie koleżeńskiej. Oboje byli młodzi, ambitni, zafascynowani światem dziennikarstwa, ale też pełni wątpliwości i życiowych rozterek. Z czasem ich relacja nabrała bardziej osobistego charakteru. Wspierali się wzajemnie w trudnych chwilach, dzielili przemyśleniami i obserwacjami, które nie miały miejsca w publicznych rozmowach.
Ewa przeżywała wtedy trudny okres. Jej pierwsze małżeństwo, zawarte z Andrzejem Roszakiem, dziennikarzem związanym z wieloma polskimi stacjami telewizyjnymi, zaczęło się rozpadać. Choć w mediach niewiele mówi się o tym związku, a sama Drzyzga stanowczo odcina się od dzielenia intymnych szczegółów swojego życia z opinią publiczną, wiadomo, że był to czas bolesnych zmian i wewnętrznych zmagań. W jednym z rzadkich wywiadów, udzielonym magazynowi Gala, wyraźnie zaznaczyła, że nie zamierza dzielić się własną historią, gdyż przez lata słuchała dramatycznych opowieści tysięcy innych ludzi i nie czuła potrzeby dodawania własnych doświadczeń do tego zbioru. Podkreśliła również, że jej przeszłość dotyczy nie tylko jej samej, ale także innych osób, które zasługują na uszanowanie prywatności. To właśnie w tym okresie Andrzej Sołtysik okazał się dla niej oparciem. Z każdą kolejną rozmową, wspólnie wypitą kawą w kuchni redakcji, z każdym telefonem późnym wieczorem, kiedy potrzeba było porozmawiać z kimś bliskim, ich relacja się pogłębiała. W naturalny sposób przyjaźń przerodziła się w uczucie, choć nie było to uczucie gwałtowne i nagłe. Między nimi powoli rodziła się więź oparta na wzajemnym zaufaniu, porozumieniu i emocjonalnym bezpieczeństwie. Andrzej, jako osoba wyjątkowo inteligentna i wrażliwa, potrafił nie tylko mówić, ale przede wszystkim słuchać, co w przypadku Ewy, osoby obdarzonej dużą empatią i introspekcją, miało ogromne znaczenie. Związek ten, choć pełen ciepła i wzajemnego szacunku, nie przetrwał próby czasu. Po pewnym okresie wspólnego bycia razem oboje zaczęli odczuwać, że dynamiczna relacja zamieniła się w związek zbyt obciążający emocjonalnie. Tęsknota za prostotą wcześniejszej przyjaźni dawała o sobie znać. Zrozumieli, że byli dla siebie idealnymi powiernikami, ale niekoniecznie partnerami życiowymi. Zdecydowali się rozstać, lecz bez żalu czy pretensji. Pozostali w dobrych stosunkach, co więcej, w kolejnych latach wielokrotnie pracowali razem przy różnych projektach telewizyjnych i zawsze okazywali sobie wzajemny szacunek i zrozumienie. Po tym emocjonalnym epizodzie Ewa Drzyzga odnalazła szczęście u boku Marcina Borowskiego, również dziennikarza, z którym stworzyła spokojną i zrównoważoną rodzinę. Ich życie toczy się z dala od błysku fleszy, bo oboje zgodnie twierdzą, że nie są celebrytami, a prywatność to ich osobista przestrzeń, którą chcą chronić. Wspólnie wychowują dwóch synów i starają się budować dom oparty na wzajemnym zaufaniu, szacunku i codziennym wsparciu, z dala od zgiełku medialnych sensacji. Andrzej Sołtysik również ułożył sobie życie na nowo. Po rozwodzie z pierwszą żoną, Szejdią Nugut, z którą był związany przez siedem lat, przyszedł trudny czas rozliczeń emocjonalnych i majątkowych. Sam przyznał, że potrzebował aż trzech lat, by zrozumieć, że ich małżeństwo przestało istnieć, mimo że przez długi czas oszukiwał samego siebie, próbując ocalić coś, co już dawno się skończyło.
Po rozwodzie przyszły dwa lata trudnej batalii o podział majątku, która odcisnęła piętno na jego psychice i relacjach. Od roku dwa tysiące piętnastego jego serce należy do Patrycji, młodszej partnerki, która nie tylko została jego żoną, ale również aktywnie działa w mediach, prowadząc bloga o tematyce lifestyle'owej. Ich związek, choć różnią się doświadczeniem i wiekiem, wydaje się harmonijny i oparty na wzajemnej fascynacji codziennością. Historia Ewy Drzyzgi i Andrzeja Sołtysika pokazuje, jak życie potrafi splatać losy ludzi na różne sposoby. Choć ich miłość nie przetrwała, pozostawiła po sobie ślad wzajemnego zrozumienia i szacunku, który do dziś stanowi fundament ich zawodowej relacji. Od dawna spotykają się w studiach T V N nie jako dawni kochankowie, ale jako doświadczeni dziennikarze, którzy kiedyś dzielili coś więcej niż tylko pracę, wspólne emocje, chwile szczęścia i trudne decyzje, które uczyniły ich tym, kim są dzisiaj.